Siemanko, cześć i czołem, z tej strony MexeDQ i tutaj pierwszy odcinek z serii Minecraft Igrzyska Śmierci. Tak, yy, to jest jakiś tam serwer yy, MySG. Link będziecie mieli w opisie. Yy, serwer, powiem, że jest bardzo, bardzo duży. Yy, szybko skrzynię. Serwer jest, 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 jest. Crafting, crafting, crafting. Oby mnie jeszcze nikt nie bił, oby mnie jeszcze nikt nie bił. Jest, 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 jest. Proszę, nie bijcie mnie. Jajajajajajaj. Nie, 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 nie. A to się, kolego, zdziwisz. A to się, kolego, zdziwisz. Haha, co? Teraz to koksie uciekasz? Dobra, nie ryzykuję. A. Słychać, słychać. Przepraszam za jakieś tam krzyki, jak słyszycie w tle, ale wątpię. Yy, I dobra. Muszę, muszę, muszę szybko tutaj iść. Tutaj, tutaj, tutaj. Z, przepraszam za chwilę. Jestem już. Przepraszam za to. Oj, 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 już. Jest. O shit, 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 shit. Jest. Jest, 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 jest. Jest, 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 jest dobrze. Jest pięknie. Dobra, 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 dobra. Nie, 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 lepsza klata, lepsza klata, lepsza klata. Dobrze, dobra, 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 dobra. Szybko, szybko, szybko trzeba coś zjeść. Yy, o, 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 nice. Potka. Dwa stejki. Dobra, idziemy. Yy, jak naprawdę słyszycie jakieś... Jak będziecie mieli coś w tle, to przepraszam. Yy, chwila.
Przepraszam naprawdę jeszcze raz, ale... Już przepraszam jeszcze raz za takie problemy domowe, że tak powiem. Dobra, klatę, weźmy jabłko. Idziemy. Yy, trochę mało się odzywam, ale przepraszam naprawdę jeszcze raz za to, ale po prostu... A w domu nie jest, w moim domu nie jest super mega atmosfera. Więc wolę być, że tak powiem, cicho. Bo po prostu nie warto. O, zostało trzech graczy. Nieźle. Yy, serwer yy, to jest, yy, nie dodałem chyba, to jest serwer M Y S G. Link będzie w opisie. Yy, serwer jest na cztery tysiące sla-, slo-, slotów, więc spokojnie, spokojnie możecie się wbić na niego. Yy, raczej nigdy nie widziałem, żeby był całe cztery tysiące graczy. Yy, najwięcej to chyba było około, jak wchodziłem godzinkę temu, to było trzy tysiące, coś takiego. No, da się pograć, tylko po prostu dużo osób gra na tym S G, więc trudno na nie wejść. Ale kurczę, jak tam wbić, no jak tam wbić? Ale czasami się udaje. O Jezu, jak tu wysoko. Dobra, yy, o tam ktoś jest, dobra. Jeszcze tylko raz zerknę na E Q, może coś tutaj podmienię i o właśnie, jakby ktoś wiedział, co tu się dzieje z moim, e, no z moimi ekw-, moim ekwipunkiem, ogólnie Minecraftem, że tak muszę, o, tak przesuwać, o tak, a nie mogę po prostu czegoś gdzieś dać. To jest bardzo niewygodne, jakby ktoś wiedział, co trzeba zrobić i co się stało. To bardzo bym prosił, żeby napisał, <coughs> przepraszam, żeby napisał w opisie, no co ja gadam w opisie, w komentarzu. O, cześć. A gdzie on jest? Gdzie ten koleś się podział? On jest tam. Pode mną. Ale dobra, muszę to jakoś do niego zejść. Deathmatch, ty, deathmatch, deathmatch. Ty, ja nie mogę, on jest tam. Muszę go zgarnąć, muszę go zgarnąć. Jakiś... Tutaj muszę jakoś spaść.
Z tego... Kurczę. No nie fajnie, dobra. Muszę to jakoś przedobrzyć. No, zaraz tam do niego dojdę. To już byłem w tej skrzyni, jeszcze raz zerknę na wszelki. A nie byłem, o. O, Blitzstar. O właśnie, to jest Blitzstar. Moi drodzy. O właśnie, MexeDQ, tak, to ja, MexeDQ, MexeDQ znalazł. A co tu weźmiemy? Darmowe, co to jest darmowe? Dostajesz buty słońca. A ja nie mam żadnych lepszych butów. Chwila, chwila, muszę coś wywalić. A, buty słońca, zobaczmy, co to są te buty słońca. Zwiększa prędkość ruchu. Uhuhu. No, panie. Kurde. Buty słońca zawsze spoko. Uhuhu, nice. Nice, nice, nice. Zasuwają, nieźle. Shit, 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 shit. Oj, oj, gdzie jest gościu, gdzie jest gościu? Jest, jest mój pierwszy hit. No nie, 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 nie. Zabij go, zabij go, zabij go. Jest! Wygrałem? Wygrałem, tak jest. Dziękuję bardzo y, za, za obejrzenie tego pierwszego odcinka. Y, będzie ich znacznie więcej. Y, no i po prostu y, będą takie serie, będę je nagrywał na mój kanał. Y, no i będą to różne mapy. Jakbyście chcieli link do tego serwera, to znajdzie się on w opisie. Dzięki za oglądanie i cześć.